I zobaczcie, mogliśmy to poukładać. Tyle było śmiania się i opowiadania o tym, że myśmy zgłaszali wniosek o konstruktywne wotum nieufności. A to podbijało komuś, ktoś... Ja nic dla siebie nie chciałem. Ja mówiłem wyraźnie, Kosiniak na premiera takiego rządu technicznego. Zgadzam się, nie ma sprawy. My oczywiście wejdziemy w skład, odpowiedzialnie. Mówiono, nie, nie, poczekaj, oni się muszą, zobacz, teraz brać odpowiedzialność, zima, węgiel i tak dalej. I co? Wywalili się na węglu? My byśmy to zrobili 15 razy lepiej niż oni. Ale oni to zrobili. I robią, mimo że ten węgiel jest drogi, nie tak dostępny, jak powinien być. Ale samorządowcy pomogli, bo samorządowcy to odpowiedzialni ludzie. Teraz stawiam pytanie tym wszystkim, którzy nie chcieli obalać rządu Mateusza Morawieckiego dzisiaj, teraz. Już teraz zacząć naprawiać Polski. Nie zrobilibyśmy tego lepiej niż oni? Bo ja mam wrażenie, że zrobilibyśmy. Każdy kolejny tydzień tych rządów to jest wykrwawianie naszego kraju, a my musimy już dziś zacząć rozwiązywać realne problemy ludzi. Mam nadzieję, że my, Polska 2050, pokazujemy wam, że my się o ludzi naprawdę troszczymy. Nie o siebie i o swoje stołki, tylko o ludzi. Zobaczcie ten program dla osób z niepełnosprawnościami. Przecież to są konkretne problemy ludzi, które chcemy rozwiązać. Pułapka rentowa, zatrudnienie osób z niepełnosprawnościami, które w Polsce tak dramatycznie kuleje. W 28% versus 50% średnia europejska.